W Pobiedziskach wakacje rozpoczęły się hucznie. Doroczne Dni Pobiedzisk obfitowały w masę imprez. Pierwszy dzień poświęcony był młodym. Rozpoczęło się od wręczenia nagród burmistrza dla najzdolniejszych uczniów. Numerem 1 w tym roku została Olga Rzeminkowska z zespołu szkół w Pobiedziskach, która rok szkolny zakończyła ze średnią ocen 5,8.
Bez wątpienia czas nauki w gimnazjum był dla mnie czasem obfitym w różne zdarzenia, różne konkursy, debaty oksfordzkie, kółka zainteresowań. Myślę, że mam szczęście, że szkoła, do której trafiłam, pomagała mi rozwijać moje pasje i teraz mogę w późniejszej edukacji mogę je potem już rozwijać.
Później przyszedł czas na galę sportu i nagrody dla najzdolniejszych sportowców, których w gminie nie brakuje.
Ja trenuję kajakarstwo od 8 lat. Tak zaczęłam trenować dzięki siostrze, która mnie zaprowadziła tak naprawdę na pierwszy trening. W piątej klasie to było. No i tak jakoś.
To jest wymagająca dyscyplina od kobiet?
Tak, to wymaga dużo od nas, ponieważ musimy i w naszym sporcie liczy się i bieganie, i siłownia, i kajaki. Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że trenujemy wszystko, bo musimy mieć dobrą ogólnorozwojówkę.
Rugby istnieją dwie odmiany, właściwie trzy, ale my gramy w dwie tutaj w Polsce, w rugby siedmioosobowe i 15-osobowe. Troszeczkę się różnią, zwłaszcza ilością zawodników i czasem gry, i także tym, że rugby siedmioosobowe jest szybsze, dynamiczniejsze, więcej punktów się zdobywa, akcje są o wiele szybsze, a rugby 15-osobowe jest wolniejsze, jest więcej starć z przeciwnikiem, tego kontaktu.
Podczas gali wyróżniony został także najlepszy trener.
Jeszcze dziś rano, kiedy byłem w ośrodku przygotowań olimpijskich wraz z moimi zawodnikami, kiedy przy śniadaniu rozmawiałem z różnymi zawodnikami i trenerami z całej Polski, oni mi się pytali: Łukasz, ale po co ty jedziesz do tych Pobiedzisk? Co tam się takiego odbywa? Ja mówię, że my już właśnie od kilku, 7, może nawet 8 lat mamy zwyczaj wręczania właśnie nagród dla najbardziej utalentowanych zawodników i najbardziej utalentowanych trenerów. I ci ludzie byli zaskoczeni, pytali mi się, dlaczego w tak małej gminie funkcjonuje coś tak fantastycznego, coś, co tak naprawdę w Polsce zdarza się tylko albo w miastach powiatowych, albo w jakichś takich naprawdę większych miastach wojewódzkich. A to jest mała gmina, nie wiem, czy tu jest nawet 20 tysięcy mieszkańców, czy nie, ale wydaje mi się, że właśnie około tego, a mimo wszystko to funkcjonuje naprawdę jak na takie możliwości w bardzo, bardzo fajny sposób.
Mieszkańców rozruszały koncerty Bapu i Bobłan i Bat Stajpan, którzy na scenie występują wspólnie od 7 lat.
To jest nasz repertuar, który gramy z reguły po prostu na koncertach.
Dokładnie.
Starsze rzeczy, nowe rzeczy, wspólne rzeczy, solowe rzeczy. Bas Tajpan i Bobłan.
Kulminacją Dni Pobiedzisk była sobota, kiedy to nad jeziorem Biezdruchowo wystąpiły gwiazdy. Dobrze przyjęty został występ zespołu UFly.
Momentem wydania płyty Love Smugglers w zeszłym roku w listopadzie gramy coraz więcej koncertów. Mieliśmy okazję grać z gwiazdą holenderskiej sceny Kensingtonem w Holandii. Zaprosiliśmy ich do Polski, także super to wypaliło. Gramy coraz więcej koncertów, przygotowujemy już kolejną płytę, nie próżnujemy, ale na pewno wszystko idzie do przodu, coraz więcej koncertów, coraz mniej czasu na, nie wiem, próby, cokolwiek innego, ale to pozytywnie, o to właśnie chodzi.
Mimo niesprzyjającej pogody mieszkańcy czekali na Lady Pank.
Przedstawiamy osiągnięcia właśnie tych sportowców, osiągnięcia ludzi w nauce. No i przede wszystkim, co jest bardzo ważne, że chcieliśmy promować przede wszystkim nasze lokalne zespoły, które są i z Gniezna, i z Poznania, i też z Pobiedzisk, przedstawiciele, jak również naszych lokalną młodzież, a więc naszą orkiestrę, również talenty, ale najważniejsze, żeby to była społeczność lokalna. No i oczywiście takie jak gdyby nie tyle nagrodą, ale takim pewnym podsumowaniem jest ten zespół Lady Pank, na który na pewno mieszkańcy słuchają, bo są wielbiciele od najmniejszych do największych.
Na koniec sobotnich koncertów zagrała wyczekiwana gwiazda.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich mieszkańców Pobiedzisk ode mnie osobiście, ale oczywiście też od zespołu. Dobrej zabawy i dobrych wakacji życzę. Wszystkiego dobrego.
Oprócz wydarzeń artystycznych Dni Pobiedzisk wypełniły także atrakcje dla najmłodszych.